Pierwsze kroki, czyli jak rozpocząć współpracę z Morinda. Spodobała Ci się prezentacja, między innymi ze względu na wspaniałego <laughs> prezentera. Pierwsze kroki, czyli jak rozpocząć współpracę, współpracę z Morindą. Drodzy Państwo, rejestruję się jako konsultant przez bezpłatną linię telefoniczną. Tu jest numer zero zero osiem jeden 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 trzy pięć pięć cztery w godzinach piętnasta do dwudziestej. Poprzez stronę internetową w w w kropka morinda przez numer sponsora. Bardzo ważny jest numer sponsora, czyli numer osoby, która Ciebie zaprosiła na tą, na, na czy tą, czy poprzednią prezentację. Jesteś chętny? Ok. Dana osoba albo Ci pomoże, no na pewno pomoże Ci zarejestrować się. Mailem na adres polska małpa morinda kropka com albo bezpośrednio w biurze Morinda w Poznaniu. Ulica Dąbrowskiego dwieście osiemdziesiąt sześć, dwieście osiemdziesiąt osiem. Drodzy Państwo, osoba, która Państwa wprowadziła, będzie ważna, będzie bardzo Wam pomagać, pomagać w pierwszych krokach i właściwie cały, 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 cały czas. Drodzy Państwo, ważne sprawy, numer I D konsultanta, Twoje hasło do biura Noni, ponieważ jako konsultant uzyskujesz swoją stronę w w w kropka morinda kropka com, a tu jest w w w kropka morinda kropka com przez numer sponsora, tam trzeba będzie poprawić tą prezentację, <clears throat> ponieważ masz, uzyskujesz swoją stronę. Po co Ci ta strona jest? Ta strona jest po to, żeby na przykład, jeżeli ktoś jest zainteresowany samym zakupem, wchodzi na tą stronę, kupuje sobie, wchodzi na tą stronę, rejestruje się pod Twoim numerem konsultanta. Także masz na niej, co jest bardzo istotne, rozbudowujesz działalność, masz na tej stronie, yy, masz na tej stronie cały czas wgląd, jak wygląda, jak wyglądają obroty, kto kogo zarejestrował yy, i tak dalej, i tak dalej. Jest to Twoje biuro, jest to Twoje... Mm, no masz wgląd w grupę, jest to dla Ciebie bardzo, bardzo istotne, żeby poprawnie tą działalność prowadzić. W ciągu trzydziestu dni prześlij do biura Morinda w Poznaniu wypełniony druk umowy z niezależnym konsultantem oraz ksero dokumentu tożsamości. O, widzę, że trzydzieści jeden osób jest. No, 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 fajnie. Druga sprawa. Ustaw swój cel na, na pierwszy miesiąc. Zwrot kosztu rejestracji, zakupu produktów plus mała górka, czyli wypracowanie dochodu około tysiąc złotych. Drodzy Państwo, w poprzedniej prezentacji, powtórzę to jeszcze w następnej prezentacji, rejestrujesz siebie, kupujesz, yy, kupujesz yy, za sto dwadzieścia punktów i Wprowadzasz trzy osoby, trzech konsultantów, kupujesz, oni kupują też za sto dwadzieścia punktów i masz prowizję z obrotu konsultantów, dwadzieścia procent z obrotów klientów i srebrny bonus około czterysta złotych, czyli jest to dochód około tysiąca, jest to dochód około tysiąca złotych. Dobrze jest też mieć kilku klientów, kilka osób, które się zarejestrują tylko jako klienci, którzy nie są zainteresowani na przykład za-, zakupem, nie tylko po to, żebyś ty im sprzedawał, ale żeby oni sobie bezpośrednio kupowali w firmie i dzięki temu będziesz mieć dwadzieścia procent od obrotów, od obrotów klientów. Masz więc konkretny cel, możesz zacząć yy, działać. Dobrą drogą, drodzy Państwo, dobrą drogą do osiągnięcia poziomu Jade'a, który jest pierwszym takim konkretnym, yy, pierwszym konkretnym yy, celem, yy, żeby mieć zarobek mniej więcej taki, jak, jak wygl-, jak wygląda, wynosi teraz średnia krajowa, czyli tyle, ile na przykład zarabiasz na etacie, yy, po dwóch czy po trzech na przykład miesiącu, miesiącach współpracy z firmą Morinda. Dobrą drogą jest, mm, jest droga tak zwanych bonusów wzrostu i duplikacji. O tym na pewno będzie jakiś jeden z najbliższych webinarów. Możesz zacząć działać. Ja muszę tutaj otworzyć. Okej, dobra. Możesz zacząć działać. Jest kilka, jest kilka punktów w pierwszych krokach. Lista ludzi, umówienie spotkania, zaproszenie, prezentacja, start z nową osobą. Drodzy Państwo, yy, ach tu, okej, dobra. Drodzy Państwo, lista ludzi. Zapisujemy kandydatów y, z telefonami, mailami, G G, G G, y, Skype'ami i tak dalej. Czyli robimy pierwszą listę. Y, oj, co tutaj mi? Moment, bo widzę, że się rozkrę-, <laughs> rozkręciło. Skąd brać ludzi? Członkowie rodziny, yy, siostry, bracia, wujkowie, yy, rodzice, dzieci, dziadkowie, kuzynki, kuzyni, ciocie i tak dalej, i tak dalej. Właściwie na list, lista ludzi nigdy się nie, nie zamknie. Dalej, przyjaciele, znajomi z Facebooka, z internetu, z pracy, z jakiejś tam działalności, z wspólnego hobby. Jest tego bardzo, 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 bardzo dużo. Osoby czujące potrzebę poprawy zdrowia, osoby przedsiębiorcze, lubiące pracować dla siebie, osoby, które chcą zarabiać pieniądze, <laughs> więcej niż zarabiają. No, jest takich osób prawdopodobnie sto procent, dlatego że nie znam takiego człowieka, który jest <laughs> zadowolony ze swoich zarobków. Nie znam, po prostu takiego człowieka jeszcze nie spotkałem. E, czyli właściwie macie bardzo, bardzo dużo możliwości, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o listę ludzi. E, lecimy dalej, następny slajd. E, drodzy Państwo, e, następna sprawa, co jest bardzo ważne. E, na co Wam muszę zwrócić uwagę? E, nie mam tego rysunku tutaj, ale jest tak zwane, jest tak zwane, e, jest tak zwana krzywa entuzjazmu. <clears throat> Człowiek przychodzi na spotkanie, I bardzo istotną sprawą, jeżeli on jest zdecydowany na działanie, nie musi nawet, nie, no, skonsultujcie to Państwo ze, swoi, ze swoją linią sponsor, sponsorowania, ale według tego, co uczy wiele osób prowadzących yy, marketing sieciowy, nie musi ta osoba się od razu rejestrować, ale bardzo ważną sprawą jest umówienie z tą osobą spotkania. Yy, już od razu, jeżeli jest zdecydowana na współpracę, nawet na spotkaniu, czy nawet jak będzie z Wami rozmawiać po dzisiejszym webinarze, umówcie z nią spotkanie. Powiedzcie, słuchaj, zaproś parę osób do domu, yy, powiedzcie jej, jakie są możliwe, jakie są yy, sposoby za, yy, spotkań, albo dwa na jeden, albo spotkanie otwarte, yy, albo webinar, albo spotkanie domowe. Na przykład, jeżeli dana osoba jest chętna, żeby zrobić spotkanie domowe, domowe, niech zaprosi, pomóż tej osobie zaprosić parę osób z grona jej rodziny, z grona znajomych na spotkanie. Pomóż od razu i umów te spotkanie po tej rozmowie, kiedy ona jest zdecydowana, od razu na za dwa, trzy dni. Nie czekaj, aż ta osoba... Jest bardzo, jest bardzo często taki jest jeden błąd z błędów konsultantów, którzy mówią, dobra, słuchaj, okej, to ja do ciebie zadzwonię, kiedy, kiedy to spotkanie, kiedy to spotkanie mm, u mnie zorganizuję. Nie. Umów z daną osobą spotkanie za dwa, za trzy dni od momentu, jak jest zdecydowana. Nie musi się, nie musi być już zarejestrowana jako konsultant. Zobaczysz, że jeżeli ona przyjdzie na spotkanie, jeżeli ona zaprosi parę osób, zrobisz spotkanie, niech dwie osoby są chętne, powiedzą, dobra, to ja się, to ja się decyduję na, na rejestrację. On sobie pomyśli, oho, zaraz, zaraz, to on wejdzie pod kogo? Pod mojego sponsora? Nie, to ja się też rejestruję. Trzy osoby będziesz miał z tego spotkania. To jest po prostu krzywa entuzjazmu, bo jeżeli umówisz z daną osobą spotkanie, no to wiesz co, zadzwonisz za miesiąc, słuchaj, jak tam, robimy spotkanie, no wiesz, ja pochodziłem, porozmawiałem ze znajomymi, wiesz, no to, tamto, siamto i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Do takiego spotkania nie dojdzie. Takich ludzi mam w grupie mnóstwo. Ale mam też ludzi, którzy od razu, od razu zaczęli działać konkretnie i te osoby mają efekty, ponieważ entuzjazm od momentu spotkania spada. Dzisiaj są chętni, dzisiaj widzą możliwości. Za tydzień, za tydzień już zapominają, że w ogóle na takim spotkaniu byli. A jeżeli za tydzień, jeżeli do tygodnia zrobisz, zrobisz z nim spotkanie i rozwijesz mu grupę, kilku konsultantów wejdzie, oni zobaczą pierwsze pieniądze, ponieważ firma płaci co tydzień, entuzjazm jeszcze wzrośnie. Yy, także no, to jest też bardzo, to jest też bardzo istotna sprawa, o którym się zapomina. Zrób od razu spotkanie, nawet, nawet przed listą, przed zrobieniem listy, umów z tą osobą spotkanie. Naucz ich zapraszać. Parę słów, nie, op-, nie, o, nie opowiadaj przez, przez telefon na temat produktów, na temat biznesu i tak dalej, i tak dalej, ponieważ ta osoba musi otrzymać od kogoś innego, nie od ciebie, informacje na temat, na temat firmy. Bardzo dobrze jest, że ty niewiele wiesz, bo mu niewiele, niewiele e, powiesz. Zapraszasz na to spotkanie, na to spotkanie albo telefonicznie, albo osobiście. Albo pomoże ci sponsor, albo sam. Lepiej z pomocą sponsora. Zapraszamy zaproszeniem pisemnym. Umawiamy się, zapraszamy na spotkanie ze sposobem, za tak zwaną zasadą trzech stron. Też na pewno o tej zasadzie trzech stron będzie jeden z najbliższych webinarów. Najważniejsza w, umawia-, w umawianiu na spotkanie jest nasza postawa. Nie kłamiemy, nie nakłaniamy, nie błagamy, nie namawiamy, nie obiecujemy cudów. Drodzy Państwo, jeżeli <laughs> osobę interesuje zarobienie tysiąca złotych na miesiąc, a Ty mu będziesz mówił o Polinezjach, będziesz mu mówił o, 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 o statkach, będziesz mówił o Mercedesach, a on ci powie: człowieku, z choinki spadłeś? Ja mam, ja chcę zarobić tysiąc złotych, ponieważ, ponieważ mam, to jest naj, moja najbliższa, najbliższa potrzeba. Nie, dlatego że, drodzy Państwo, właśnie dzięki, przez takie cuda, przez obiecywanie cudów, szczególnie w najbliższym czasie M L M kiedyś, no teraz już z tego wychodzi, ale kiedyś miał, no nie miał zbyt, do, zbyt dobrej opinii. Teraz widzę, że jest z tym coraz, coraz lepiej, dlatego że wszystko nabrało realnych kształtów, dlatego że no, ludzie nie zapraszają na jachty, na zamki, tylko zapraszają na, powiedzmy, czy chcesz zarobić tysiąc złotych dodatkowo, dwa tysiące, czy chcesz mieć dwa razy tyle, co, co na etacie, czy chcesz mieć więcej czasów. Sprawdzamy, czy osoba jest zainteresowana informacją na ten temat i nie nakłaniamy jej na tym spotkaniu, na tej prezentacji. Dana osoba niech zdecyduje sama, czy chce, czy, yy, czy nie, czy chce mieć ten, uzyskać dodatkowy dochód. Prezentacja, trzeci punkt. W pierwszych kilku prezentacjach dla Twoich osób pomoże Ci sponsor. To jest bardzo, bardzo istotne. Zapraszasz te osoby na, na prezentację do domu i robisz prezentację i tą prezentację robi Twój sponsor, nie Ty, Twój sponsor albo jego sponsor, osoba, która jest już w tym, w tej dłużej niż Ty w, w tym, w tym biznesie, dłużej niż Ty współpracuje z Morindą. Nawet jeżeli on, on współpracuje z Morindą dłużej niż Ty o tydzień. Ale co jest bardzo istotne, to jest osoba, która nie jest znana twojemu, twojemu gościowi. Jako ty, on już ciebie gdzieś tam zaszufladkował, on już wie, że ty pracujesz na etacie i tak dalej, i tak dalej. Nagle będziesz mu mówić o wielkim biznesie. Jest, jest, to jest taka, to jest taka, tak, taki chwyt psychologiczny. Bardzo ważne, co jest bardzo istotne na samym początku, drodzy Państwo, a czy, czego wiele osób nie przestrzega i dlatego ma problemy na początku, że prezentację musi przekazać Twój sponsor. Im szybciej Ty zaczniesz pokazywać prezentację w grupie osobiście, tym szybciej wybudujesz swój biznes i stworzysz sobie solidny dochód. Czyli Twój sponsor pomoże Ci budować jedną nogę w głąb, natomiast ty pozostałe nogi powinieneś budować sam, dlatego że będziesz wtedy działał swoim tempem, dlatego po tobie więcej osób przejmie i będzie robić prezentację. Nie będziecie czekać na twojego sponsora. Powiedzmy, że twój sponsor ma kilka tak zwanych nóg, kilka odnóg i wtedy, wtedy no, będzie się z tobą widział raz na dwa tygodnie. I, czyli w twojej grupie będzie wtedy raz na dwa tygodnie spotkanie. Jade'a osiągniesz po dwudziestu latach, a chyba nie, nie za bardzo taka, tak, nie za bardzo ci to odpowiada, zgadza się? Im prostsza i krótsza prezentacja, tym większa szansa na zainteresowanie kandydatów. Oczywiście tak. Oczywiście zrób jak najkrótszą prezentację. Na końcu spytaj, słuchaj, a co ciebie najbardziej interesuje? Bo kandydatów interesują ich korzyści, a nie to, co prezenter ma do powiedzenia. Dokładnie to, co jest w następnej, następnym punkcie. Zamykaj prezentację propozycją rejestracji chętnych i realizacji zamówień. Start z nową osobą. Przechodzić z nową osobą przez kolejne kroki pokazane właśnie w tej, właśnie w tej prezentacji. Czyli lista, rejestracja, cel na pierwszy miesiąc, lista ludzi, umówienie spotkania lub zaproszenie, prezentacja, start, start z nową, z nową osobą. A ty przechodzisz do drugiego, do drugiego punktu fazy rozwoju. No ja nie widzę, to tutaj jest na dole napisane. Twój kolejny cel. Twój kolejny cel, czyli złoty bonus. Daje to dochód, o ja nawet nie widzę, gdzie to się... Daje to dochód około, ok, około dwa tysiące złotych, dwa tysiące czterysta punktów. Czyli pomagasz trzem swoim konsultantom, bo dobrze jest prowadzić na początku trzech. Pomagasz im rozwijać biznesy, pomagasz im wprowadzać konsultantów i klientów, tym na dole też pomagasz, a także sam rejestrujesz na przykład następnych, następnych konsultantów. Osiągasz na przykład drugi, w drugim miesiącu dwa tysiące czterysta punktów, masz już zarobek około dwa tysiące złotych.